Witam serdecznie w kolejnym odcinku Table Talk. Dzisiaj będziemy zajmować się pigmentacją ust. Zaraz przejdę do aspektów technicznych, do kolorymetrii oraz do rysunku wstępnego. Najpierw nałożymy znieczulenie na około dziesięć do piętnastu minut. Od razu możemy przyjrzeć się kondycji ust. Są one lekko przesuszone. Jest minimalna asymetria, ale nad tym będziemy pracować w trakcie, w trakcie pigmentacji rysunku wstępnego. Zaczynamy rysunek wstępny. Na wstępie powiem, że będę pracowała na maszynce tym razem Peel Pen. Jest ona bardzo dokładną i precyzyjną maszynką. Idealnie sprawdzi się przy liniach, przy takich drobnych detalach, dlatego wybrałam tutaj Peel Pena. Będziemy przede wszystkim wyrównywać asymetrię. Będę chciała zniwelować lekkie przebarwienia, które są na ustach. Zacznę od rysunku. Jeżeli chodzi o rysunek, zawsze sugeruję się naturą i tak samo jak przy okazji brwi, lekko podrównywałam asymetrię, nie wyrównywałam na siłę. Dlaczego? Dlatego, że nie chcemy, żeby kolory kontrastowały ze sobą. Bezpieczniejsze będzie podrównanie. Pierwszy zarys robię zwykłą czerwoną kredką. Obrysowuję usta naturalnie tak, jak one układają się. Pamiętajcie o rynienkach podnoskowych, to są te dwie linie. Serduszko powinno być środek, centrum, po środku. Delikatnie obrysowujemy. Punkty, których nie możemy przekroczyć na ustach, to są najwyższe wierzchołki ust. Warto też obserwować granice ust. Są to wszystkie poprzeczne linie. One sugerują nam, że ciągle jesteśmy w ustach. Wstępnie zarysowałam jedną część ust. Teraz idę w moim kierunku.
Kolor, który dobrałyśmy, jest raczej delikatnym kolorem. Jest to pomieszanie Perfect, Perfect Pink z setu Tiny Davis Tea Rose. Musicie też pamiętać, że czym ciemniejszy kolor wybieracie do pigmentacji ust, musicie dokładnie wyrównać całą asymetrię. Czym ciemniejszy pigment, będzie widać wszystkie nierówności na ustach, ale także dotyczące te dotyczące samej pigmentacji. Jasne kolory dają Wam możliwość podrównania, a nie wyrównywania na siłę. Środek łuku Kupidyna wyznaczają nam tak naprawdę rynienki podnoskowe. To są te dwie pionowe linie. Środek powinien mniej więcej znaleźć się tu. Natomiast często zdarza się, że klientki, które mają krzywy zgryz, te punkty są przesunięte. Sugeruję zrobić w naturalnym kształcie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli klientka się uśmiechnie, a rynienki podnoskowe ma przesunięte, będzie to wyglądało bardzo krzywo, bo rynienki są po to, żeby dźwignąć łuk Kupidyna. W zakresie kolorymetrii zawsze patrzę na naturalny odcień kolor ust klientki. Jeżeli chcemy uzyskać naturalny efekt, powinniśmy jak najbardziej zbliżyć się do naturalnego odcienia ust. Czym bardziej będziemy błądzić w zakresie kolorystyki, czyli damy skrajne kolory, pigment będzie utrzymywał się krócej, a po powiedzmy około roku przyjdzie do nas klientka na odświeżenie z efektem zjedzonej szminki, dlatego że ten kolor nie będzie integralny z jej naturalną czerwienią wargową. Hmm? Przechodzimy do dołu, lekko zarysowujemy dół. Pamiętajcie o, o tym, aby rysunek był jak najbardziej precyzyjny i czysty.
Są tu dosyć spore braki, zwłaszcza w dolnej części ust. Najczęściej klientki przychodzą w, z tymi częściami dużo bardziej jaśnie, jasnymi niż reszta ust. I teraz, kiedy już mam ogólny zarys ust, widzę, gdzie jest za dużo, gdzie jest za mało. Tutaj minimalne, minimalnie będę musiała ściągnąć kredkę i troszkę wyprostować tą linię. Kąciki, powiedzmy, że nam się zgrywają. To też jest bardzo ważne, żeby one się znalazły na jednej linii. Natomiast bardzo często zdarza nam się asymetria w kącikach, co powoduje, że jedna strona ust wydaje się dłuższa. Wystarczy, że jeden kącik jest głębiej osadzony, drugi jest trochę do dołu. To będzie powodowało dodatkową asymetrię. Tym bardziej zalecam jasny pigment, żeby nie podkreślać różnic. Tak jak w przypadku brwi, na patyczku ściągam nadmiar kredki i dopracowuję sobie rysunek na bieżąco, poprawiając detale. Też taki zdradzę Wam tip, że ten środek dolnej części powinien być linią prostą. A dlaczego? Dlatego, że buduje nam to symetrię. Kartridże, rozmiary, na których będę pracowała, jest to jeden R L T na zero trzydzieści pięć. Jest to igła, która nie jest zbyt plastyczna, nie jest zbyt miękka. Jest ona w sam raz, na usta idealnie się nadaje, dlatego że nie będzie ich szarpać, a pigment będzie równomiernie spływał. Pamiętajcie, że usta to jest błona, więc wymaga minimalnie sztywniejszej igły. Tym bardziej, jeżeli praca będzie precyzyjna, tak jak tutaj.
Środki ust, aby przyspieszyć sobie pracę, wykorzystam igły kartridże firmy Kwadron Optima Magnum pięć. Jest to bardzo fajna igła, często wykorzystuję ją w celu uzupełnienia i wypełnienia. Tym bardziej jak będziecie mieć duże usta, świetnie się sprawdzi. W celu utrwalenia rysunku wstępnego ust, który jest bardzo ważny, zwłaszcza e, dlatego, że nie może on się nam rozmazywać w trakcie pierwszego przejazdu, polecam Wam pisak dwustronny, który jest dostępny w sklepie Kwadron. Świetnie się sprawdza, e, nie zmywa się podczas pracy i naciągania skóry. Zaraz Wam pokażę, jak go wykorzystuję. Na wstępie zarysowuję delikatnie kredką, a potem utrwalam jeden przejazd pisakiem. Pamiętajcie o tym, żeby skóra była dobrze zdezynfekowana, wtedy pisak się nie będzie rozmazywał. W ofercie Permablend jest set Tina Davis, która wprowadziła pigmenty z kredkami i, i błyszczykami, które pomogą nam zwizualizować podglądowo efekt końcowy u klientki. Jest to bardzo łatwe ułatwienie dla osób, które jeszcze nie do końca rozumieją kolory, jak one pracują na skórze, ale także ułatwia to wybór klientce. Błyszczyki można sprzedać, kredki również są dostępne w sklepie Kwadron.
Mhm. Gotowy rysunek wstępny, który został jednocześnie utrwalony przez pisak. Nie musicie już obsypywać żadnym pudrem. Jest to zbędne przy użyciu tego pisaka. Bardzo ułatwia pracę. Pigmentację wykonam na bazie tych dwóch pigmentów. Jeden to jest z setu Tina Davis Perfect Pink oraz Tea Rose. Jeżeli chodzi o Perfect Pink, jest on dosyć soczystym kolorem, dlatego troszeczkę zneutralizuję i załagodzę go Tea Rose, powiedzmy w proporcji pół na pół. W zakresie kartridży, tak jak wspominałam, będę pracowała na kartridżach, które uwielbiam ze względu na jakość i na bezpieczeństwo pracy, na wykonanie samych kartridży i na precyzję podczas pracy. Pigmentację ust wykonam na maszynce Peel Pen, o czym wspominałam wcześniej. Jest to bardzo fajna maszynka, która nadaje się do detalicznej pracy, do pracy konturowej. E, oczywiście na moich ulubionych kartridżach Kwadron Optima. Zaraz krok po kroku pokażę Wam, jak rozpracowuję usta. Ta sama zasada tyczy się brwi. Pierw rozpracowujemy, są to powolne, krótkie ruchy, nie śpieszymy się, nie szarpiemy skóry. Dopiero w trakcie, po pierwszym znieczuleniu możemy pracować bardziej swobodnie. Zaczynam pracę od kącika do kącika w jednym kierunku, żeby nie zmieniać chaotycznie kierunków. To będzie powodowało zamieszanie w pracy, usta będą puchnąć i reagować. Usta wykonamy bardzo delikatną techniką, tak zwaną korygującą asymetrię ust. Zaczynamy od kącika. Jeżeli chodzi o obroty maszynki, pracuję na obrotach pięć przecinek osiem. Pamiętajcie, że Peel Pen ma nieco mocniejszy silnik, dlatego spokojnie możecie pracować na niższych obrotach. Delikatnie, powoli utrwalamy kontur. Pierwszy przejazd nie służy do tego, żeby zapigmentować ust, jedynie lekko rozpracować skórę, przyzwyczaić ją do pracy i lekko znieczulić. Mamy tutaj też delikatne plamki Forsytha. To jest nic groźnego, to jest tylko taki defekt wizualny. Są to białe plamki, w których gromadzi się tłuszcz. Ok. Pierwszy przejazd mamy za sobą. Tak jak powiedziałam, on był tylko i wyłącznie po to, żeby zaznaczyć lekko zarys ust. I tutaj możecie zobaczyć, że pisak minimalnie został, pomimo tego, że go zmywam, co pozwoli mi kontynuować drugi etap pracy, mając jeszcze delikatnie zaznaczony kształt. Skończyłam pierwszy etap pracy na górnej części ust, nałożyłam znieczulenie i dałam folię, żeby e, zadziałało pod okluzją, dlatego tak jak wspominałam, ono paruje, w związku z czym po chwili, jeżeli nie będzie okluzji, przestaje działać. Dobrze.
Zaczynamy ten sam przejazd, ale już na dolnej części ust. Opracowujemy dolną część ust. Są to ruchy płynne, krótkie, bardzo płytkie i delikatne. Tak jak w przypadku pierwszej części, zależy mi tylko i wyłącznie na lekkim podrażnieniu skóry, znieczuleniu, co pozwoli mi na dalszą, płynniejszą pracę. Tak jak wspominałam, usta są lekko przesuszone. Te fragmenty będę opracowywała bardzo delikatnie, punktowo, nie podrażniając ich dodatkowo. Po pierwszym przejeździe one minimalnie zmiękną, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziecie pracowały płynnie i bardzo delikatnie. Zwróćcie uwagę, że pisak w ogóle mi się nie rozmazuje, pomimo tego, że cały czas rozciągam skórę pod różnymi kątami. Dlatego uważam, że jest to niezbędne narzędzie waszej pracy. Uwielbiam pigmenty Permablend, przede wszystkim za to, że bardzo fajnie i szybko się nimi pigmentuje, natomiast efekty po wygojeniu są bardzo przewidywalne. W zakresie pigmentów do ust są mocno nasycone, w związku z czym często korekta jest zbędna lub jest ona zwykłą formalnością. Można powiedzieć, że kolory dają efekty jeden do jednego po wygojeniu. Oprócz tego firma posiada bardzo dużo certyfikatów, są wegańskie. Jako jedna z niewielu firm, albo nawet jedyna, jest, posiada certyfikat medyczny, o czym informowałyśmy już w poprzednim webinarium. Oczywiście firma cały czas wprowadza nowe produkty, nowe innowacyjne pigmenty, które są cały czas udoskonalane zgodnie z normami, które obowiązują na świecie. Zaczynamy drugi etap pracy. Na tym etapie już nie ma znaczenia, od której strony zaczynamy, dlatego że skóra już jest oswojona. W porządku? I tak samo możemy już sobie zwiększyć częstotliwość ruchów, wydłużyć je. Natomiast pamiętajcie, żeby pracować mimo wszystko segmentowo, żeby nie było dziur w pigmencie. Resztę sobie rozproszymy magnumem. Jak widzicie, pigment bardzo szybko się zasysa.
Ładnie schodzi po dziobie kartridża równomiernie. To jest kolejna zaleta tych kartridży. Nie ma drugich takich kartridży, które by pracowały tak dokładnie, tak precyzyjnie i równo podawały pigment. Oczywiście jest to też relacja jakości oraz materiałów, z których jest stworzony. Bardzo ważną rzeczą są te, jest też obudowa, z której zostały wykonane kartridże Kwadron Optima. Jest to tak zwany twardy plastik medyczny, który się nie ściera podczas pracy. Nie jest to bez znaczenia, moje drogie, dlatego że czym więcej zanieczyszczeń dostanie się pod skórę, tym gorsze efekty, gorsze gojenie i ewentualne powikłania pozabiegowe, których często nie łączymy z materiałem, na którym pracujemy. E, zaczynamy drugą połowę ust od serca i dokładnie tymi samymi, już bardziej pewnymi, zdecydowanymi ruchami opracowujemy do kącika. Pamiętajcie o tym, żeby też przecierać co jakiś czas dziób kartridża, dlatego że pigment może lekko zaschnąć, co będzie powodowało nierówne spływanie pigmentu. Możecie zaobserwować, że usta w ogóle nie reagują, nie puchną, łatwo podają, poddają się pigmentacji. Oczywiście to jest składowa wielu aspektów, pigmentów, maszynki i kartridży, dlatego zalecam Wam, a, Was, abyście sięgnęły jednak i zastanowiły się, na czym pracujecie i świadomie dokonywały wyborów w zakresie sprzętu oraz pigmentów. Zaraz przejdziemy do kartridża Magnum, dzięki któremu przyspieszę sobie troszkę pracę. Jak widzicie, skóra w ogóle mi nie reaguje, pigment bardzo ładnie absorbuje się. Na czym polega tak naprawdę sukces pigmentacji ust? Na braku chaotycznej pracy. Wszystko powinno być lekkie, spokojne, dobrze napięta skóra i nie powinno się nic dziać w trakcie zabiegu. Mocno naciągam, tak żeby mieć jak najbardziej płaską strukturę.
Mhm. Możesz gadać.
Mhm. Opracowujemy sobie od razu całość ust, żeby one były jednakowo uzupełnione.
Bardzo lubię używanie kartridży trzydzieści pięć na jeden R L, L T, dlatego że są one stabilne, potrafią wypracować bardzo fajny kontur, nie drażniąc skóry. W ogóle to bardzo lubię kartridże Kwadron Optima. Ze względu, tak jak powiedziałam, na bezpieczeństwo, ale przede wszystkim na jakość pracy, bo jest to jest mocno odzwierciedlone w jakości pracy po wygojeniu. Istotną rzeczą jest też membrana, która zabezpiecza maszynkę. Pamiętajcie, że wszystkie zanieczyszczenia dostają się również do sprzętu, a pełna membrana zabezpiecza przed tym, w związku z czym Wasz sprzęt, ale Wasze bezpieczeństwo jest też wysokie. Zmieniłam kartridż na Magnum pięć, który jest zlutowany w dwóch rzędach. Przyspiesza on pigmentację, nie uszkadza skóry. Jest to tak naprawdę praca końcowa, gdzie sobie chcę tylko i wyłącznie nasycić usta. Zalecam tutaj schowanie wysuwu igły, maksymalnie na tyle, na ile się da, i swobodnie sobie opraszam. Wielu zagranicznych artystów właśnie wybiera większe rozmiary kartridży. Są to dosyć szybkie pigmentacje, ale jednak to się wszystko zazębia. Czym krótszy proces pigmentacji, tym też lepsze efekty w trakcie gojenia i po wygojeniu. Często macie problem z pigmentacją kącików. Zalecam Wam pracę bardziej na płasko, co w praktyce oznacza położenie nieco kartridża prostopadle do ust i delikatną pracę punktową. Bardzo ważnym elementem wykończającym pracę jest przemasowanie ich. E, bardzo często podkreślam, że wykonuję to na masełku Inktrox, które oczywiście trzeba najpierw rozgrzać minimalnie na dłoni, a następnie zaczynamy delikatnie masować. Przede wszystkim metabolizuje ono znieczulenie i lekkie przebarwienia, które powstają od znieczulenia. Kolor się wysyca. Tak samo jeżeli będziecie mieć siniaczki po pigmentacji, zalecam przemasowanie. Teraz delikatnie oczyszczam skórę wokół wykonanego makijażu permanentnego. Bardzo lubię korzystać właśnie z tych trójkąty, trójkątnych gąbeczek, dlatego że mogę sobie idealnie oddzielić linię konturu, co wygląda bardzo korzystnie na zdjęciach.
Pamiętajcie, żebyście nie przesadzały też z podkładem, dlatego że czasami wygląda to zbyt karykaturalnie i widać, że ten kontrast między podkładem a ustami jest na tyle mały i wygląda sztucznie. Na koniec delikatnie nadbłyszczam usta masełkiem Introx, które ówcześnie sobie roztarłam. Czym więcej położycie warstw do zdjęć, będzie to wyglądało bardziej glossy i korzystniej wyjdzie na zdjęciach.